Hej, ja jestem Klaudia i zapraszam Was dzisiaj na Book Haul. Ostatni tego typu film był na moim kanale około półtorej miesiąca temu, czyli stosunkowo niedawno. Jednak do mnie przywędrowało ponad czterdzieści książek, konkretnie czterdzieści jeden, czyli jest to ogromna ilość. W tym momencie możecie zobaczyć, że moje regały są dość puste. Przez ostatnie dwa tygodnie około nie mogliście ich zobaczyć, ale były zapełnione całkowicie, nie miałam miejsca już włożyć tam nawet jednej książki. I teraz, kiedy to wyciągnęłam, widzę, jaka to jest ogromna ilość i jednak muszę bardzo szybko zaopatrzyć się w kolejny regał. A teraz bez przedłużania już przejdźmy do filmiku, bo czterdzieści jeden książek to jednak jest dość sporo. Nie będę Wam tu ich pokazywała w żadnej chronologii, jak je kupiłam cenowo lub je, gdzie, gdzie je kupiłam. Raczej ułożyłam sobie w takie małe kubki gatunkowo lub ewentualnie jak kupiłam jakąś większą ilość książek, no to pokażę Wam ją razem, jeżeli oczywiście to pamiętam, jeżeli jest to zamu- jedno zamówienie z jednej strony internetowej, to właśnie tak Wam to pokażę, ponieważ niezbyt pamiętam, w jakiej kolejności dokładnie one do mnie przywędrowały i nie chcę zbytnio sprawdzać tego, po jakich stronkach, kiedy dokładnie one do mnie przyszły. Więc zacznijmy może od klasyków. Kupiłam cztery klasyki i jestem zadowolona z tej ilości, ponieważ raczej ja w tą, ten gatunek literacki się za często nie zaczytuję i mam nadzieję, że teraz jakoś mi się to uda trochę nadrobić. I pierwszą książką jest Opactwo Northanger od Jane Austen, no czyli cieniutka książka, myślałam, że jest ona trochę grubsza. Udało mi się upolować z tego y, angielskiego ogrodu, jeżeli się nie mylę, tak, tak nazywa się ta seria. I mi się ona bardziej podoba bez, bez obwoluty, więc właśnie w tym będę zbierała. Jest ono też prościej dostępne y, i mam nadzieję, że z biegiem miesięcy będę miała coraz więcej książek z tego wydania. Następną książką są Małe kobietki Louise May Alcott, y, czyli pierwsza część właśnie o małych kobietkach. Jeszcze nie zaopatrzyłam się w dalsze części, nie zdążyłam też przeczytać tej książki, ale jestem jej bardzo ciekawa i wydaje mi się, że już w marcu po nią sięgnę. Książka jest jeszcze w przepięknym wydaniu z ilustracjami, więc no, więc jest to naprawdę coś prześlicznego. Następnie mamy Anię z Szumiących Topoli, czyli czwartą, o ile się nie mylę, część Ani. Ja jak na razie czytałam tylko pierwszą, pierwszą część Anię z Zielonego Wzgórza już oj kilkanaście lat temu. I w tym momencie zbieram sobie kolejne tomy, żeby potem móc wszystko naraz przeczytać i pochłonąć i poznać historię Ani. Jestem bardzo nią zaciekawiona i właśnie zbieram z tego wydań, wydania z Bellony, które jest bardzo trudno dostępne. Brakuje mi tylko jeszcze siódmego i ósmego, więc chyba już powoli będę się zabierała za czytanie. I ostatnim klasykiem, jaki tu mam, jest Przeminęło z wiatrem, tom pierwszy od Margaret Mitchell.
Czyli ta dwutomowa wersja Przeminęło z wiatrem. Stwierdziłam, że w tej wersji będzie mi o wiele prościej czytać yy, i bardziej mi się w sumie też podoba. I jak na razie kupiłam tylko pierwszy tom. Jak go przeczytam, to sobie dokupię drugi, ponieważ no tak jak wiecie, nie mam miejsca już na półkach, żeby od razu kupować drugi tom. Następnie pokażę Wam książki z literatury dziecięcej, jakieś klasyki dziecięce lub ewentualnie lektury szkolne właśnie w klasach jeden pięć około. I pierwszą książką jest Alicja w Krainie Czarów, pięknie ilustrowana. Ogólnie stwierdzam, że ilustracje w tej książce są dość mocno przerażające. Jest to typowo wydanie dla dzieci, a ilustracje nie są zbyt kolorowe. Chociaż może jest to związane z tym, że fabuła nie jest zbyt kolorowa, nie wiem. Ja, uwaga, uwaga, nigdy nie czytałam, nigdy nie oglądałam Alicji w Krainie Czarów. Nie wiem nic praktycznie o tej książce, o tej historii, yy, więc no nie jestem w stanie się wypowiedzieć na jej temat, a kiedy znalazłam to piękne wydanie, no to stwierdziłam, okej, to jest moment, w którym muszę się zapoznać z tą historią, yy, ponieważ no jest to trochę wstyd nie znać Alicji w Krainie Czarów, przynajmniej tak mi się wydaje. Następnie mam W pustyni i w puszczy Henryka Sienkiewicza, czyli książkę, którą tam znalazłam za cztery pięćdziesiąt i ją wzięłam w sumie. Ja tą książkę dość dobrze wspominam w momencie, kiedy ją czytałam jako lekturę, yy, więc chciałabym sobie zrobić jej reread, ponieważ jednak minęło to już jakieś, nie wiem, sześć lat. Zobaczymy, czy mi się teraz też spodoba. Następnie mamy Chłopców z Placu Broni, czyli też lekturę, którą bardzo lubiłam i chcę sobie zrobić jej reread. I to jest jedna z lepszych lektur, jaką chyba wydaje mi się, że czytałam. I ostatnią to Dzieci z Bullerbyn od Astrid Lindgren. Ja jestem w jej trakcie. Jestem na sto dwudziestej szóstej stronie od jakichś dwóch tygodni. Jakoś nie mogę się zabrać za tą książkę. W momencie, kiedy była ona moją lekturą, to jej również nie dokończyłam. Mniej więcej skończyłam na tym samym momencie. Jakoś nie ciągnie mnie do tej książki, nie rozumiem jej fenomenu, dlaczego ludzie uważają, że to jest dobra książka. Ponieważ jak dla mnie jest strasznie nudna i nic się tutaj nie dzieje, ale raczej doczytam ją w tym miesiącu, ponieważ bardzo szybko ją się czyta. Litery ma również no, ogromne, jak to jest w książkach dla dzieci zazwyczaj, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam tutaj książki, które kupiłam na stronie D D D, czyli ksio- trzy książki po siedem złotych. Ja właśnie wyposażyłam się trzy, zrobiłam sobie zamówienie z moją kuzynką, ona wzięła trzy, ja wzięłam trzy. I pierwszą z nich jest Słuchaj swojego serca od Kasie West, no czyli romans młodzieżowy. Następnie Szczęście w miłości oraz Przeznaczenie i Pierwszy pocałunek. No, czyli trzy książki od Kasie West. Są to bardzo przyjemne, lekkie romanse młodzieżowe, do których ja mam taki sentyment. Bardzo lubię tą autorkę, jej twórczość i wydaje mi się, że jeżeli nie będę miała ochoty na czytanie lub będę miała jakiś zastój czytelniczy, to to będą idealne pozycje, więc one się też pięknie prezentują, mają prześliczne okładki i w sumie nie mam co więcej o nich do powiedzenia. Następnie mam prezent od mojej mamy na walentynki, yy, czyli Geekarella od Ashley Poston. Yy, jestem również w jej trakcie yy, i bardzo jak na razie mi się podoba. Jest to retelling Kopciuszka, chyba każdy zna tą chyba każdy zna tą historię i kojarzy raczej tą pozycję, ponieważ jest ona dość mocno znana. Yy, I mam również yy, Księżniczkę i Fangirl, czyli książkę, którą kupiłam tam sobie jakieś dwa trzy tygodnie temu lub cztery na promocji. I właśnie dlatego postanowiłam wyposażyć się też w Geekarellę, ponieważ Księżniczkę i Fangirl miałam u siebie najpierw. I będę sobie czytała te książki, ponieważ jak na razie autorstwo tej autorki bardzo mi się podoba. Oraz mam prezent od mojego taty ze stronki Wydaje nam się. Ja podlinkuję Wam te wszystkie strony na dole, gdzie zamawiałam, skąd mam te książki. I głównie to jest właśnie Świat Książki, Wydaje nam się, da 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 i chyba tyle. Jeszcze mam tutaj dwie książki z Carrefoura, jedną z Fraka i chyba dwie z Biedronki. I właśnie ja raczej kupuję książki na Świecie Książki. Ale przechodzą właśnie do stronki Wydaje nam się, to zamówiłam sobie całą tą trylogię. Nie wiem, jak ona się nazywa w sumie, ale Przebudzeni, pierwsza część, następnie są Odrodzeni i Połączeni. Ja już kiedyś chciałam tą serię przeczytać, a teraz była na tych wyprzedażach za szesnaście złotych niecałe, więc poprosiłam mojego tatę i był na tyle dla mnie dobry, że postanowił mi zamówić te książki i jestem mu bardzo wdzięczna. Wiem, że tego nie oglądnie, ale no dziękuję. Więc będę się zabierała już w bliskim, wydaje mi się, czasie właśnie za nie, ponieważ jest to mitologia jakaś egipska, coś w tym stylu, jakieś te ciepłe klimaty. Ja się raczej w to nie zaczytuję i może to będzie taki dobry początek. Następnie mam dwie młodzieżówki, yy, czyli Szukając Alaski od Johna Greena, już kolejna książka do kolekcji. Ja sobie je powoli zbieram, yy, ponieważ właśnie chciałabym się zapoznać z całą twórczością Johna Greena. Brakuje mi już tylko dwóch książek. Teraz Royce Ro... Rolls?
Royce, Rolls? Nie wiem, jak się czyta tą książkę ogólnie, ale kupiłam ją właśnie na tych promocjach, które są teraz znowu e, za dziesięć złotych w Biedronce, na kiermaszu książki. Ja już kiedyś słyszałam o tej pozycji i bardzo mnie zaciekawiła, więc no jak ją znalazłam, no to sobie wzięłam. Mam tutaj e, również trzecią e, część Darów Anioła, czyli Miasto Szkła oraz Mechaniczny Anioł, e, czyli pierwsza część z serii Czyli pierwsza część z serii e, Diabelskie Maszyny, właśnie od Cassandry Clare. E, ja jeszcze nie czytałam tej serii, a konkretnie czytałam pierwszą część, czyli Miasto Kości. E, ale tak szybko to przeczytałam, że ja w ogóle już nie pamiętam, co tam się działo. Oglądałam również serial, film i pokochałam Nocnych Łowców i chciałabym się zapoznać z całą tą e, ogromną <laughs> serią tej autorki. Nie wiem, ile mi to zajmie, bo z tego, co liczyłam, jest to jakoś osiemnaście książek, które już wyszły do tej pory w Polsce, z czego one jeszcze wychodzą. I z tym może być taki mały problem, że nie wiadomo, ile mi zajmie przeczytanie ich. Wydaje mi się, że chwilę będę się z tym męczyła, ale jak na razie jestem zadowolona, jestem szczęśliwą posiadaczką właśnie tych dwóch pozycji. Ta jest w dość słabym stanie, tutaj widać w ogóle taśmą skleiłam, żeby się bardziej nie niszczyła. Tutaj też coś jest jakoś, nie wiem, ubite. No, w każdym razie książka jest w dość słabym stanie, tu ma też zagiętą okładkę. No ale trudno, te książki są dość trudno teraz dostępne. Następnie mam książki, które kupiłam w tym kalendarzu adwentowym odliczanie do walentynek. Ja zawsze korzystam z tej promocji, z tych promocji, które teraz y, są. Na święta też takie były. Tam też się wyposażyłam w kilka pozycji. Y, I teraz akurat udało mi się trafić na książki, na które bardzo chciałam przeczytać, y, nad którymi zastanawiałam się już kilkukrotnie, żeby dorzucić je do mojego zamówienia lub gdzieś tam kupić, ale jakoś nigdy się nie złożyło. I je, pierwsza książka to Setna Królowa od Emily King, e, więc jest to też jakaś taka książka dziejąca się w tych ciepłych klimatach, przynajmniej mi się tak wydaje. E, tak wygląda okładka. No ale zobaczymy, o czym to będzie jeszcze opowiadało. Ja miałam ostatnio ją kupować w Biedronce, ale dobrze, że jej nie kupiłam, bo znalazłam ją taniej. I jest to dość cieniutka książka, myślałam, że ona jest trochę grubsza, ale nie wiedziałam, że już w Polsce wyszły cztery części i chyba to ma być, chyba ma być tylko cztery części. A następnie mam Zasady magii od Alice Hoffman, no czyli pozycja o Jezus Maria, wydaje mi się, że od listopada chcę ją przeczytać, chcę ją zakupić, ale nigdy się nie złożyło i byłam strasznie zadowolona, jak ją znalazłam, ponieważ oprócz tego, że ona ma przepiękną okładkę, która się błyszczy, no to jeszcze wydaje mi się, że fabuła jest cudowna, z tego przynajmniej co czytałam z tyłu, ale zobaczymy, jak przeczytam. I następnie mam Córkę zegarmistrza od Kate Morton, czyli, czyli pozycja, o której było dość głośno w momencie premiery, dość dużo osób o niej mówiło. Jest to taki kloc, można powiedzieć, jest to dość spora pozycja, ma też dość małe literki, ale to miała być nowa książka, a przyszła do mnie uszkodzona. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale tu jest w ogóle takie przecięcie. Ktoś przerysował tą książkę i to kilkukrotnie. Bardzo mi się to nie podoba, ponieważ miała być to nowa pozycja, ale nie chciało mi się dawać jej do jakiejś reklamacji czy czegoś takiego. Patrzę na to, że ja kupiłam ją za niską cenę, ale nie zmienia to jednak faktu, że to powinna być nowa pozycja, nowa książka, nieuszkodzona. No ale trudno się mówi, to tylko okładka. I teraz przechodzę do książek, które podzieliłam na kategorię fantastyka i obyczajówka, czy coś w tym stylu, literatura piękna. Ale jeszcze najpierw pokażę Wam tutaj jeden reportaż, jaki kupiłam, czyli Polska odwraca oczy od Justyny Kopińskiej. Jest to jakieś wydanie pośrednie, że nie jest to mała okładka, nie małe wydanie książki, ani nie jest to duże. To jest pośrednie i mi się to strasznie nie podoba, bo ja bardziej jestem zainteresowana pozycją, czy Bóg wybaczy siostrze Bernadetcie, coś w tym stylu. I tamtam, tamtą bardzo chcę przeczytać, ale to są dwa różne wydania. I ja już się zastanawiam, komu tą książkę oddać i kupić sobie tamto drugie wydanie. No, ponieważ mnie bardzo takie rzeczy rażą, a w szczególności jeżeli leżą obok siebie. Oraz mam tutaj Dlaczego rodzice tak cię wkurzają i co z tym zrobić. Jest to poradnik dla dzieci i młodzieży, takiej młodszej młodzieży. Ja już go przeczytałam. W sumie była to bardzo przyjemna książka, taka na jeden wieczór, idealna. A teraz przechodzimy już do literatury pięknej i pierwszą książką jest Gdzie śpiewają raki od Delii Owens. No, czyli premiera yy, dość głośna już jakiś czas temu. Ja wtedy się za nią nie zabrałam, ale teraz postanowiłam, że muszę to nadrobić, trochę też taką literaturę obyczajową.
piękną. Bardzo mało słyszałam złych recenzji na temat tej pozycji i mam nadzieję, że w sumie ona mnie zachwyci. Byłabym bardzo wdzięczna. Następnie mam Mam na imię Jutro. Jest to, nie wiem, czy to jest fantastyka, czy to jest obyczajówka, czy to jest młodzieżówka. W sumie nie wiem, tutaj ją wsadziłam. Jedyne, co o niej powiem, to że ma przepiękną okładkę i narratorem jest pies. Następnie mamy Józefa Jakuba Małeckiego, czyli pierwsza książka tego autora, którą mam na półkach i najprawdopodobniej pierwsza, którą będę czytała. Jest ona w tym starym wydaniu, które mi się jeszcze bardziej podoba. Upolowałam ją za dziesięć złotych i wydaje mi się, że to będzie taka fajna książka na początek z Małeckim. Chociaż ja się nie znam, raczej nie interesuję się tym pisarzem. A może trzeba zacząć? Przynajmniej tak mi się wydaje. Następne dwie pozycje to książki Kristin Hannah, czyli Słowik i Prawdziwe Kolory, czyli autorka, z której książkami chcę się na bieżąco zapoznawać. Jak na razie mam na swoich półkach cztery jej pozycje i będę sobie je sukcesywnie czytała, ale ona jest tak strasznie uszkodzona. Ja ją kupiłam na outlecie i muszę Wam ją tu pokazać, że tu w ogóle jest jakaś pomięta. Tu była cała y, od, odarta okładka i musiałam to przykleić. Y, trudno, najwyraźniej książka chce stać tak i będzie ona stała tak na moich półkach, jak już kupię sobie ten drugi regał. Widzę, że muszę się już trochę sprężać z tym filmem, bo liczy on już dwadzieścia siedem minut. Jeszcze przed obróbką, to jasne, ale i to tak jest to dość sporo. Mam tutaj jeszcze jedną całą kupkę książek, więc muszę Wam chyba się trochę pośpieszyć. Następnie mam Syrenę i pani Hancock, no czyli książka, nad którą bardzo dużo osób się zachwycało. Ja ją zdobyłam za, uwaga, uwaga, trzynaście złotych. No nie mogłam tego nie wziąć. To wydaje mi się, że to będzie coś cudownego. Ogólnie pod obwolutą wygląda tak, chyba każdy już to widział, jednak mi się podoba bardziej w obwolucie. I taka ciekawostka, jest to jedyna książka w obwolucie, którą mam na swoich półkach. Następnie mam Miedziaki, czyli pozycję, którą wszyscy się zachwycali i mówili, że jest to cudowna książka wzruszająca i przepiękna, więc chcę potwierdzić e, tą opinię. E, zobaczymy, jak mi się spodoba. E, myślałam, że tu będzie o wiele więcej tekstu na stronach, a jest go bardzo mało. Książka też ma niecałe trzysta stron, więc wydaje mi się, że dość szybko się będzie ją czytało.
Ale podobno treść jest mocna, więc zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie. I przechodzimy już do ostatniej kubki, czyli Fantastyka. I pierwszą książką jest Ostatnie życzenie Wiedźmin od Andrzeja Sapkowskiego. No, czyli fantastyka. Podobno bardzo dobra. Ja jeszcze się za tą książkę nie zabrałam. Wydaje mi się, że będę chciała zrobić to jak najszybciej, ponieważ mam jakąś taką dziwną ochotę na przeczytanie jej. Coraz więcej osób teraz o niej mówi. Jakoś, a przynajmniej jakiś czas temu dużo osób właśnie czytało Wiedźmina i wtedy stwierdziłam, że to jest też czas dla mnie za zabranie się za tą e, serię. Następnie mam Wyścig Śmierci od Maggie Stiefvater, czyli e, no, pozycja dość znana, a konkretnie autorka bardziej dość znana. Już kilkanaście lat temu wyszła ta książka. Ja kupiłam w tym starszym wydaniu, ponieważ bardziej mi się podobało. Upolowałam je za trzy pięćdziesiąt, więc no nie mogłam tego nie wziąć. To by był grzech nie wziąć książki w bardzo dobrym stanie. Jedynym jej mankamentem jest to, że ma lekko pożółkłe strony. Kolejna książka to Osobliwe i cudowne przypadki Avy Lavender od Leslye Walton. No, czyli fantastyka. Jak wychodziła, było dość głośno o niej. Dużo osób mówi, że jest to jakaś cudowna, piękna i w ogóle nie wiadomo jaka książka. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale muszę potwierdzić, że okładka jest przepiękna i się prześlicznie błyszczy. Tu również ma piórka. Jest przecudowna. Następnie mam Dom Soli i Łez i jest to jakaś morska fantastyka. Ja w takie się nie zaczytuję, nie wiem, czym to jest spowodowane, ponieważ ja bardzo lubię syrenki. Ja uwielbiam syrenki. To jest jeden z moich ulubionych, fantastycznych stworzeń. Zaraz po wilkołakach. Ale no, wilkołaki to już mi po serialu Teen Wolf do głowy weszło, więc yy, tej miłości nic nie przebije. Ale syrenki to jednak jest, yy, to jest jednak wspomnienie z dzieciństwa. Kto nie chciał być syrenką? No kto nie chciał być syrenką? Ja bardzo chciałam być syrenką. Następnie mam y, Ostrze Zdrajcy od Sebastiana de Castell, czyli książką, która zachwycała się Anita, pani Anita, y, bo jednak między nami trochę jest różnicy, nie znamy się osobiście, z kanału Book Reviews by Anita. Y, I jest to pozycja, którą kupiłam w styczniu na targach y, tych książkowych w Biedronce. No i będę się zaczytywała raczej tą serię i wydaje mi się, że ona mi się spodoba. Następnie mam Kroniki Jaru, szóstą część i uwaga, uwaga, taki mała ciekawo-, taka mała ciekawostka, nie mam trzeciego, czwartego ani piątego tomu, nie czytałam ich również. Kupiłam tą pozycję tylko i wyłącznie dlatego, że kosztowała jedenaście złotych, a ja wiedząc, że będę chciała kontynuować tą serię, no to ja już potrzebowałam ją na swoich półkach. Jednak nie wiem, kiedy się zabiorę za kolejne części Kroniki Jaru. E, Więc wydaje mi się, że ta cegiełka chwilę sobie poczeka, bo nie spodziewałam się, że to jest takie grube. Jest to literatura raczej bardziej y, dla młodszego czytelnika, ale nie zmienia to faktu, że bardzo przyjemnie mi się ją czyta i bardzo szybko. Następnie Ember in the Ashes, y, Imperium Ognia od Saby Tahir. Y, czyli kolejna jakaś fantastyka, o której dużo mówiła Zuza z Zaksiążkowanych. Y, I wydaje mi się, że to będzie coś takiego mojego. Wydaje mi się, że to będzie... Mam nadzieję, że to będzie książka, której dam pięć na pięć i to będzie taka moja fantastyka. Ale zobaczymy, co z tego jeszcze wyjdzie. Jak na razie z fabuły, którą czytałam, o której słyszałam, no to to się zapowiada koksuwa. Kolejną książką są Oczarowani od Kerry John, czyli trzecia część książki Przebudzenie. Jest to książka, którą w czasach młodości, znaczy nie młodości, w czasach nastoletnich czytała Nikola z doktor Books i mówiła, że wtedy jej się podobała, a dlatego, że jak ktoś mi mówi, że kiedyś im się podobało, to ja chcę zazwyczaj sprawdzić, czy mi się spodoba. I to jest pierwsza, to jest trzecia, trzecia jest najtrudniej dostępna, nigdzie jej tak właściwie znaleźć już nie można, nawet na O L X-ach i tak dalej, bardzo trudno. A kiedy znalazłam ją w Carrefourze, no to się rzuciłam na to i stwierdziłam, dobra, biorę, nieważne czy w ogóle przeczytam tą serię, czy nie. Ja w tym momencie to potrzebuję. Będę się czaiła na drugi tom, ale tamten można za trzynaście złotych na Allegro zdobyć, więc jak zapoznam się z pierwszą, to na pewno zamówię sobie wtedy dopiero drugą. I ostatnią książką, uwaga, uwaga, jest Zmierzch od Stephenie Meyer. Ja nigdy nie czytałam Zmierzchu. Kilka lat temu, kiedy był na nią hype, to ja byłam trochę za młoda, żeby ją czytać i wtedy też nie czytałam. A teraz postanowiłam się zapoznać z tą historią. Patrząc na to, że jestem ogromną miłośniczką Zmierzchu jako filmu. Ja uwielbiam Zmierzch, oglądałam wszystkie części kilka razy. Ja uwielbiam wampiry, to pewnie z tego też powodu. Yy, uwielbiam te stworzenia. Yy, dlatego no, bardzo chciałabym się zapoznać z całą tą yy, historią. Yy, ale jak widzę, że każdy po kolei tom jest jeszcze grubszy od tego, no to trochę mnie yy, to zmiata po, z powierzchni ziemi. Teraz y, było o niej głośno, ponieważ wyszła ta y, część nowa, czyli Zmierzch z perspektywy Edwarda. Ja tamtej książki nie chcę zdecydowanie czytać, ale te, które wyszły do tej pory, czyli Księżyc no, Zmierzch, Księżyc Nowy, Zaćmienie przed świtem, to na pewno chciałabym się zapoznać z tymi właśnie częściami. I to już jest tyle, co dzisiaj chciałabym Wam pokazać. To są książki, które przywędrowały do mnie w przeciągu ostatnich półto- ostatniego półtorej miesiąca około. Więc w tym momencie trochę widzę mój problem. Przyznaję się, muszę przestać kupować książki na outletach i yy, kupować je yy, tak jakby nowe w księgarni za cenę mniej więcej około tam dwudziestu pięciu złotych. Wtedy zdecydowanie mniej będzie do mnie ich przybywało, ponieważ nie będę miała aż takiego dużego budżetu yy, i chyba tak trzeba będzie zrobić. Teraz idą mi dwie książki, ale dowiecie się o nich na następnym book haulu lub jeżeli będę czytała je na jakimś reading vlogu. A ja się w tym momencie z Wami żegnam. Do zobaczenia następnym razem i cześć!